Hello! Witam was wszystkich, tutaj Hajnaxel i nas w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj sobie rozpoczynamy nową serię, Survival w Netherze. Yy, co się tworzy świat. Difficulty normal, datapacks. Nie, na razie nie chcę żadnych datapacksów. Yy, allow cheats off. Dobra, wiecie co, włączę to, yy, ale nie będę tego używać. More world options, type default, structure, structures on, bonus chest off, import data down, czekajcie. Najpierw wejdziemy sobie na Creative'a, ponieważ e, chciałbym, jest, jakby jest to, jakby co to jest na wersji, e, na snapshocie wersji jeden szesnaście pre-release trzy, tak, e, ponieważ została wydana wczoraj. E, więc się troszeczkę może taki, nie, nie prze-, przegląd, ale no troszeczkę się o tym dowiemy. Zaczynamy Survival w Netherze, zobaczymy, jak się nam to wszystko zrespi. Yy, wiecie, no na początku się respimy w zwykłym świecie, dlatego tutaj mogłem sobie tutaj tam ustawić Nether, ale już olać, olać, olać. Mm, dobra. Dobra. Śniegowy świat. Uwielbiam takie. Po prostu uwielbiam. Tak naprawdę to nie. Bo tutaj zaraz Welsi, jak się będziemy zdzwaniać, to żeby mi nie powiedział, to nie ma w-, to nie jest w ogóle z ironią czy coś. Dobra. Wiecie, o co chodzi. Myślę, że wiecie. Dobra. Więc teraz wiecie co? Bo w sumie... Wiecie nie, co? Nie, nie, nie. Ja sobie ustawię tego. Ja z tego świata sobie wyjdę. Save and quit to title. Teraz single player. Ten survival nether. Yy, delete. Stworzymy nowy. I od razu sobie już wybierzemy nether. Survival nether. Tak go nazwijmy. Na razie mode. Nie, teraz zostawmy mode survival. Yy, more world options. Tip. Yy, single biome. To też jest chyba single biome. Musimy chyba sobie wybrać. Jak, jak było po angielsku ten, ten? Ten karłowaty las.
Może po prostu Nether musimy wybrać. Czemu jest Ocean w ogóle? Nie chcę Ocean, ja chcę Nether. To był ten. Warped. Tak, to był Warped ten. Warped, Warped, Warped Forest. To jest to. Down. Okej. Widzisz, to będzie to. Gdzie Warped Forest. Pamiętajcie, że jeżeli wam filmik się spodoba, to żeby zostawić lajka, łapeczkę w górę właśnie i subskrypcję na kanale, jeżeli podobają wam się ogólnie filmy na kanale. To jak to wygląda fajnie, tak to się tak kręci, jak jakiś procesor czy coś. To jest tak śmieszne bardzo. Się tak wszystko się wypełnia. No ładuj się świat! Ja się teraz jedynie boję tych endermanów. Może żeby żyć w zgodzie, będę musiał mieć jakąś dynię. <gasps> Oh my gosh! Przy bestii. Ej, ma klątwę teraz jakąś. Ej, ale co się odwaliło? Przecież jesteśmy w zwykłym świecie. Czy to jest możliwe? Po drugie, tu jest bastion! Dwa nawet. Co się odwaliło? Trzeba było wybrać Nether. Co się ge- genera... Tego się nie wybiera na gene- w generatorze chyba. Chyba to jest nauczka na przyszłość. Dobra, fajnie. Mhm, mhm. Teraz ja ten świat zostawię, ale... Ale nie, ale nie, to musimy zrobić prawdziwy Nether. Więc zaraz, survival w Netherze to nazwę. Survival w Netherze. Dobra, difficulty normal. Yy, allow cheats on. Wiadomo, nie będę tego używać. Generate structures on, bonus chest off. World, la, single biome. Lecimy do N, czyli Nether. Teraz to, co tu jest. Może, może mam nadzieję, że to mi się nie zrobi w zwykłym świecie, ok? Trzymajcie kciuki.
Coś się za wolno ładuje, chyba. A może, a może dobrze, a może się zrespi w Netherze? Miejmy nadzieję. Trzymamy kciuki. Dalej, dalej, dalej! No nie na... Lognąłem. Aaaa! Czemu? Czemu ty mi to robisz, Mojang? To jest głupie! Netherze. Zawsze mogę chyba zedytować nazwę. Więc zrobię dwa. E, Survival normal, on pyk. No dobra, typ default. Bla. Dobra, czekajcie. Down. Na początku damy sobie creative. Dobra, sorry, przepraszam was, że musicie czekać te siedem głupich minut. Teraz. Kurde, niestety musimy wziąć ten obsydian, więc... Więc bierzemy obsydian i bierzemy flint and steela. Odpalamy portal po prostu. I potem ja to, wiecie, jeszcze sobie wywalam z eku. Budujemy portal. Portalinio. I wchodzimy. Proszę, żeby było gdzieś w jakimś foreście. <gasps> O! Ojej, dobre, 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 dobre. Dobre, tylko to może... Tam widzę gasta. Yy, więc robię w tym momencie game mode survival. Robić to, robić. Kurde, się boję tego gasta, co tam jest. No nie. Gast! Czy to musi się dziać już na samym początku? A wiecie co, sorry. Tylko teraz.
Już myślałam, że przy bastonie, przy, przy, przy bastionie bym się zrespił. Dobra, odradza mi się życie, odradza, odradza, odradza. Odradzaj się, żyćko. Myślę, że potem także dobrym środkiem transportu będzie Strider. No nie pal się już, Hajnaxel. Ej, wiecie co, ja, tu, ja myślę, że tu może być gdzieś bastion. Tak szczerze mówiąc. Ale wiadomo, bastion nie będzie na peacefulu. Wszystko. Tylko teraz chciałbym po prostu przejść może do tego foresta, żeby już coś móc w ogóle zacząć, bo tak to by ten gast mnie nigdy nie przepuścił. Więc wiecie, o co chodzi. Dobra. Bo ten, ten go... No bo wiecie, potrzebuję drewna na start. Każdy zawsze, czy to w Netherze, czy to w zwykłym świecie, zawsze potrzebujecie drewna na start. Ej, to wygląda jak jakiś iglo, szczerze mówiąc, takie netherowe. Ale w Netherze raczej jest ciepło. W Netherze raczej jest ciepło. No nie! Don't dead! Hajnaxel, please. Nie chcę umierać! Nie chcę tam znowuż iść. No, thank you. Opa. I w ogóle jak szybko się niszczy ten netherrack. Ale fajnie. Jak trawkę. Która to nie jest trawka. O, już mamy, zobaczcie, już mamy golda. Tylko się tutaj boję jedynie tych endermanków. I czy gaz tutaj naprawdę... O, zaraz zobaczcie, robię normal. Oni tutaj teraz mopki. Świetnie, że nie ma endermanków. To jest bardzo fajne. Chciałbym w sumie też szczerze mówiąc znaleźć ten czerwony lasek. Dobra, ja, czy te, grzyb, te grzybnie się całkiem prosto zbiera. Sobie ją zabierzemy do domu, który zbudujemy dzisiaj, myślę. No, to są liście netherowe. Hehe. Hehe. Wiecie co, ja bym zaraz poszedł po to to. Sorry, że tak wolno. Tylko mi, my, tylko mi myszka ucieka z podkładki. Dobra, załóżmy, że tutaj zrobimy crafting, pierwszy kilof i lecimy po kamienia na ten bazaltowy biom.
Ponieważ tam można pozyskać kamień. Tutaj to jest bardzo fajne, że to jest jednak ten bazalt. O, zobaczcie, pyk i pyk. Mamy już na kilof. Jeszcze potem na siekierkę. Tutaj musimy mieć sześć tego wszystkiego. W ogóle nie wiem, jak jest z uprawianiem tej upraw w Netherze. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczcie, pyk! I można z tego zrobić normalnie. Ej, ale dało się z bazaltu zrobić. Ej, nie dało się w najnowszej. Dało się w najnowszej aktualizacji właśnie. Dało się. Coś zepsuli. To nie wiem, co teraz. Kostki magmy mi nic nie zrobią. Bo ja nie jestem fighter. Ja myślę, że możemy tu wykopać to złoto w ogóle. I wypada nam złoto. Świetnie. To możemy w sumie drewnianym na razie. A zaraz jak zrobimy... Zobaczcie, że nawet ze złotymi rzeczami będziemy mogli już pójść na bastion. Chociaż nie wiem, gdzie on jest. Tak swoją drogą. Nie, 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 nie. Czemu ja tu spadłem? No, ale na tym biomie widać, że bardzo się dobrze czują kostki magmy. Tylko myślę, że będzie trzeba uważać, ale spokojnie. Kto by się bał kostek magmy. To w ogóle fajnie, że tego nie trzeba przepalać. Jeszcze jak, do, jak to dodali, to nie, to by trzeba było to przepalać. To jest fajne, że wypada Golden Nugget. Jak się, jak się robiło to to? O, sztabka, sztabka. Tylko trzy sztabki? Minecraft. O, to jest fajne miejsce na domek. Co jakby się tak tutaj wkopać? Nie wiem, ale Minecraft, no. A może da się z netherracku to zrobić? Nie wiadomo. Zaczekajcie, robimy złoty kilof. Tylko czekajcie, bo jak my tutaj będziemy mieli enchant. Jeszcze tutaj nie ma diamentów w netherze. Jezu, jak szybko rozwala w ogóle. Jaka to torpeda. Czy to są torpedy w netherze? Te kilofy? Aha! Aha! Torpedy, ale... Ale mi torpedy fajne. Jeju, naprawdę. Dzięki za takie torpedy. Już wolę drewnianym kopać, który naprawdę sobie dodaje, daje mocno radę.
Jest lepszy niż złoty. Nie ko-, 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 wiadomo wolniej, ale... Gdzie jest... I where is this gold? No robiło się przecież z tego bazaltu te, te narzędzia kamienne. Pamiętam. Kurde, Mojang, musieliście spaprać grę aż tak. Gdzie jest to goldo? Gdzie to złoto? Tam. Mojang, no przecież z tego... Dobra. Nie wiem, co Mojang odwalił, szczerze mówiąc. Troszeczkę chyba to zepsuli. Dobra, to jest survival tylko w Netherze. To wiecie co, ja nie wiem, czy by z tego, tego, tych rzeczy... O, dobra, świetnie. Jest. Dopiero dziewięć. Really? czternaście. To ile będzie trzeba tego złota szukać? Ej, nie, ale nie spodziewałam się, że Mojang aż tak spapra tę sprawę. Bo w tym dało się zrobić kamienny kilof z czegoś. To może z tego się to go robiło. Czy tej kostki magmy mnie nie zajdą? Tak, to jest Stone Age, okej. To jest, to jest, to jest czernit, Blackstone. Dobra. A to nie spaprali. Tylko ja spaprałem, że się pomyliłem. Sorry, Mojang, jeżeli to oglądasz. Ej, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Ja chyba z tego czernitu Getting Upgrade, świetnie. Przepięknie. Teraz na razie mogę tylko zrobić jedną sztabeczkę. Tylko jedną. Ale to bardziej chyba... Będzie trzeba by sobie to pozaklinać. O, mister Enderman. I don't like Endermans. I co ja sobie tutaj ustawię spawn pointa. Spawn point. Here. Wiecie co, dobra, przydałoby się pójść pokopać tego troszeczkę, tylko że tam są te kostki magmy, co mi się bardzo nie podoba. Tylko trzeba by sobie zrobić jakiś miecz. Z tego powodu.
Bardzo fajnie. Podoba mi się, że tego czerni, ten czernit można użyć. Dobra, czy one na mnie pójdą? Tak, pójdą, pójdą, pójdą. Pójdą, to wskakuj do lawy. Znaczy nie, to lawa nic im nie zrobi w takim... I tak. Monster Hunter jestem. Nie zabiłem w sumie całkowicie takiej kosteczki. Tam jest jeszcze druga. Pyk. No. Nie ma, nie ma, nie ma. Nienawidzę w Netherze tego, że jest tyle tych mobków wrogich, które zawsze są przeciwko nam. Napiszcie, czy chcecie dzisiaj streama na Twitchu z tego, z Netheru naszego. Ile mamy tego czernitu? szesnaście, dobra. Not bad. Czy, czy można zrobić gładzony czernit? Tak. Fajnie, bardzo mi się to podoba. I zbudujemy sobie kla klas chaty, która będzie very beautiful. Dobra, mamy troszeczkę tego, więc ja bym może już wracał tam do nas. W ogóle kwarc. Mogę, mogę. Nawet szybki ten, ten, ten kamienny w tym netherze. Chyba teraz tego osłabili netherrack. Teraz nie opłaca się robić żadnych baz z netherracku. Pamiętajcie. Nie było to aż takie duże złe. Zresztą już mamy piątego levela. To jest niesamowite. Dobra. Czy mogę zrobić tego czernitu troszeczkę gładzonego? I to jest bardzo fajne. Podoba mi się koncept z, tego, z tym czernitem. Bazalt też mogę zrobić gładzony? Mogę zrobić gładzony bazalt. No jasne. Bardzo mi się tutaj podoba. Wiecie, ja bym tutaj zrobił taką chatkę, która tutaj będzie miała tam dostęp. Będzie taka tutaj, wiecie, taka podzielona jakby. Czekajcie, to sobie zrobię, to sobie zrobię siekierkę. Nie ma sensu zbierać złota moim zdaniem w tym momencie. Nie ma sensu.
Ale niskie to drzewo. Najgorsze jest w tym to, że nie ma żelaza, więc nie będziemy mieli nożyc. Ale nie wiem w sumie, czym to się ścina. Czy siekierą? Czy czym? A tutaj chcę mieć chatę. Jedzcie to. Tylko sobie troszeczkę wygładzamy ten teren. Czekałem, żeby zrobić taką miniaturkę netherową. W końcu. Nastał ten czas szczęśliwy. Co ja bym podłogę zrobił z tego czernitu, ale zrobiłbym go z tego, nie z tego gładzonego. Tego, zobaczcie, już tutaj troszeczkę wyjdę. Kurczę, teraz nie mogę już tam schodzić, więc jak mi zabraknie czernitu, to już mi go zabraknie. Mocno mi go zabraknie wtedy. Mocno, mocno, mocno. Mocno mi go zabraknie. Dobra, chyba że tutaj gdzieś jeszcze bym mógł znaleźć czernit. Albo z netherracku by zrobić most. O tam gdzieś, tu. Dajecie, robimy most z netherracku. Dajemy. Most z netherracku. Żeby zdobyć czernit. Chcę robić mosty, żeby zrobić, żeby zdobyć czernit. Jeju. Co to się stało w tym Minecrafcie? W ogóle czernit, jakie nowości, wszystko teraz. Dobra, mamy czernitu troszeczkę. Zaraz kilof się rozwali. O, no właśnie. Tylko teraz znowu czernit pójdzie na kilof. Troszeczkę. Uwielbiam. I co to jest? O kurde. Dobra. Ach. Enduś. Nie chciałbym w tym momencie przez ciebie stracić itków. Tylko powiększę ten most. Powiększę, oj powiększę. Dobra.
Dobra, fajnie. Nie mam zbyt dużo tego czernitu. Tego Blackstone. Wcale coś tam jest jednak. Bardzo mi się podoba, że tak szybko, fajnie coś kopie ten netherrack teraz. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem, czy by nie zrobić, połączyć czegoś takiego drewna z bastion, ze stylem bastionu. Czemu by nie? Dobra, wiecie co? Dzisiaj to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawiliście tę łapkę, ponieważ jest to nowa seria Survival tylko w Netherze. Yy, mm. No i co? Będzie to, będą to dwie play, będzie on w dwóch playlistach, będzie to i w Minecraft Nether, i w Minecraft Survival w Netherze. To jest to nowy Survival w Netherze, yy, na którym może potem także dołączymy Welsiego na przykład. Nigdy się nie robi F pięć, pamiętajcie, na moście. Yy, no i co, ja się z wami żegnam i cześć!